Ajajajajaj, moi drodzy, ale się zrobiło gorąco we Wrocławiu. I tu wcale nie chodzi o to, że Śląsk złapał formę i po prostu na boiskach pierwszej ligi błyszczy, zdobywa trzy punkty, trzy punkty, trzy punkty i pewnie zmierza do Ekstraklasy. No niestety nie dla kibiców Śląska Wrocław. Zrobiło się gorąco, a to dlatego, że pojawiły się, właściwie to zostały wyjawione pensje piłkarzy i sztabu szkoleniowego pierwszoligowca. No i wielu kibiców złapało się po prostu za głowy i zaczęło zadawać pytania w stylu, jak piłkarzom można płacić takie pieniądze? Jak piłkarzom, którzy, uwaga, grają na poziomie pierwszej ligi, można płacić takie pieniądze? Przecież to jest jakiś kosmos. No i właśnie jestem ciekaw waszego zdania. Jestem ciekaw waszych komentarzy, jak wy to widzicie, bo za chwilę dowiecie się, ile zarabiają niektórzy piłkarze Śląska Wrocław i ile zarabiają niektóre osoby ze sztabu szkoleniowego pierwszoligowca. No to co? No to uwaga, trzymajcie się mocno. Ale poczekajcie jeszcze momencik, zanim przeniesiemy się do tego gorącego Wrocławia, a mianowicie właśnie, jest zimno na zewnątrz i jak pewnie dobrze wiecie, trwają zimowe Igrzyska Olimpijskie. I z tej okazji sponsor dzisiejszego filmu oraz licencjonowana giełda kryptowalut w jednym, czyli zondacrypto, we współpracy z Polskim Komitetem Olimpijskim stworzyła wyjątkowy, specjalny token o nazwie T M P L. I teraz pewnie zastanawiacie się, o co chodzi. Co to jest? Z czym to się je? No to pozwólcie, że już Wam mówię. T M P L to token użytkowy, który łączy sport i technologię blockchain oraz w transparentny sposób wspiera polskich olimpijczyków i trenerów, nie tylko medalistów, ale też miejsca cztery osiem. Dzięki temu każdy kibic kupujący token T M P L może stać się częścią sukcesu polskich reprezentantów. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, jak działa ten projekt, to koniecznie zajrzyjcie do aplikacji zondacrypto. No właśnie, moi drodzy, wspieramy nie tylko polską piłkę, ale cały polski sport. I jeszcze jedna również ważna sprawa. Mianowicie, jak będziecie się rejestrować na zondacrypto, to pamiętajcie, że z kodem Lipiński dostajecie dziesięć darmowych dolarów w kryptowalucie. Pamiętajcie, że link jest w opisie do filmu. A teraz już przenosimy się do Wrocławia. No to jak rozpętała się ta cała wrocławska drama od konta na X-ie sieci obywatelskiej Watchdog Polska. Pilnujemy władzy i publicznych pieniędzy, to jest ich hasło. I tak ludzie z Watchdog wysłali wniosek o udostępnienie informacji publicznej w zakresie, uwaga, wynagrodzenia wypłaconego piłkarzom oraz sztabowi szkoleniowemu pierwszej drużyny wrocławskiego klubu sportowego Śląsk Wrocław za miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dalej poprzez podanie imienia, nazwiska i wysokości wypłaconego wynagrodzenia w kwocie brutto w polskiej walucie złoty. No i jak już taką listę dostali, to ją upublicznili.
Od razu zaznaczając, że imion i nazwisk nie ma na tej liście, bo powołano się na prywatność. Ale do imion i nazwisk przejdziemy dosłownie za chwilę. To co my tutaj widzimy? Lista składa się z czterdziestu trzech pozycji. Tak jak było we wniosku, chodzi o pierwszą drużynę plus sztab szkoleniowy. No dobra, najwyższa płaca za grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty na liście to aż sto trzydzieści trzy tysiące osiemdziesiąt sześć złotych. Druga pod względem wielkości pensja to sto dwadzieścia trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych i nawet siedemdziesiąt groszy. Jest też pensja w wysokości dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No fajnie to wygląda. Kolejne dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, tym razem z dwustoma sześćdziesięcioma jeden złotymi. Na liście znajdują się też dwie pensje o dokładnie takiej samej wysokości, czyli osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych. No dobra, zostawmy tych, co najwyżej w Śląsku zarabiają, a przejdźmy do tego szczęśliwca spod numeru trzydzieści cztery. Pensja na poziomie cztery tysiące pięćset złotych. Jak się nie trudno domyślić, chodzi tutaj zapewne o jakiegoś juniora. W każdym razie widzicie, że rozbieżność na tej liście jest naprawdę dość spora. Wychodzi na to, że łącznie w grudniu Śląsk przeznaczył na pensję piłkarzy i sztabu milion osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć złotych i trzy grosze. No to teraz przejdźmy do tweeta wrocławskiego dziennikarza Marcina Torza, który w reakcji na podaną listę napisał: i tu zaczyna się robić grubo. Tyle zarabiają przeciętniaki z pierwszej ligi, drużyny, która przynosi wstyd Wrocławiowi, a którzy żyją na koszt podatnika. Najwyższe kontrakty? Szimundza, Samiec Talar, Schwarz. To się nie mieści w głowie. Nie wiem, jak to w ogóle skomentować, tak nie może być. Dziennikarz nie ukrywał swojego zbulwersowania całym tematem, plus przy okazji wyjawił trzy nazwiska z tego topu zarobkowego. Wiadomo, najwięcej zarabia trener Ante Szimundza, a do tego według Torza mają to być jeszcze Samiec Talar i Schwarz. Ten pierwszy to wychowanek Śląska, który w obecnym sezonie w dwudziestu dwóch meczach pierwszej ligi strzelił sześć goli i dołożył pięć asyst. Sorry, dwudziestu jeden pierwszej ligi i jednym Pucharu Polski. Natomiast Schwarz do Wrocławia trafił latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z Rakowa Częstochowa. Od tamtej pory w barwach Śląska wystąpił w stu dwudziestu ośmiu meczach, strzelił czternaście goli i dołożył siedemnaście asyst, ale nie gra od dawna, ponieważ ma kontuzję, a do tego jego kontrakt obowiązuje już tylko do końca czerwca tego roku. Po pewnym czasie Marcin Torz jeszcze zaktualizował swoje informacje i dodał: teraz na szczycie listy jest też Mokrzycki i Ba. Chodzi oczywiście o pozyskanych w tym okienku transferowym zawodników. Jeden z użytkowników Xa dopytywał jeszcze o pensję zesłanego do rezerw Miłosza Kozaka, a Torz odpisał: blisko stówy, kontrakt życia. Informacje podane przez Torza potwierdził inny dziennikarz Piotr Konrad Janas. Oto co napisał. Podane kwoty są kwotami brutto, więc należy odjąć po około jedną czwartą z niemal każdej z nich, bo zdecydowana większość, nie wszystkie, ale każda z tych najwyższych to umowy B dwa B, a wówczas V A T do spółki wraca. Oczywiście to nadal absurdalnie dużo, są nawet piłkarze, którzy za sam fakt swojej ekstraklasowej przeszłości oczekiwali większych pieniędzy za to, że teraz będą musieli grać w pierwszej lidze. Kwoty powyżej dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy w poniższych tabelkach to Piotr Samiec-Talar, trener Ante Šimundža, Petr Schwarz i Serafin Szota. To nie są jakieś moje przypuszczenia, tylko fakty. Jak wiadomo, tego ostatniego na payrollu już nie ma, ale są za to Michał Mokrzycki i Lamine Ba. Wedle mojej wiedzy obaj plasowaliby się w górnych rejonach poniższego zestawienia płacowego. A co na to użytkownicy Xa? No jakby to powiedzieć, wielu z nich jest w ciężkim szoku. Pozwólcie, że przytoczę kilka komentarzy. To powinno być zakazane. Pierwsza liga, czyli druga. Za co? Kur, pierwszej lidze już pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie robi wrażenie, a kur sto trzydzieści trzy tysiące dostać to jasny gwint. Od dwudziestu tysięcy miesięcznie może odjechać, a co gadka taka kasa. Świetna akcja. Idźcie za ciosem i poproście resztę klubów, których budżet opiera się na kasie miasta, na przykład Wisła Płock czy Piast Gliwice. Populizm level hard. Jasne, że kwoty szokują przeciętnego Polaka, ale to są normalne pensje w piłce. Te najwyższe to pewnie pozostałość po ekstraklasie. Zresztą jak Śląsk chce być konkurencyjny, to musi tyle płacić, bo takie są prawa rynku, a że są chore, to inna sprawa. Szwarca rozumiem, Samca Talara też. W jego przypadku problemem jest forma i pozycja na boisku, ale to kamyczek do ogródka trenera. Jeśli chodzi o Shimundzę, to moje zdanie mniej więcej od października listopada jest stałe. Ante out. Głos w dyskusji zabrali też Jan Dezew. Marcin, pomóż mi proszę, jak to wytłumaczyć, że Śląsk płaci średnio więcej niż holenderski klub? A nawet kontrowersyjny influencer Nitro, który w swoim stylu, bez owijania w bawełnę, napisał: to nie wina zawodników, że jacyś frajerzy, podatnicy w tym wypadku im tyle płacą i w sumie bardzo dobrze, jeśli ta banda degeneratów z Wrocławia wybrała jak wybrała w ostatnich wyborach, to znaczy, że chcą w taki sposób pożytkować swoje podatki. Ja tylko dodam na koniec, że obecnie Śląsk zajmuje dziewiąte miejsce w tabeli pierwszej ligi ze stratą pięciu punktów do premiowanego bezpośrednim awansem miejsca drugiego, także powrót do Ekstraklasy cały czas jest w zasięgu piłkarzy Szimundzy. No dobra, to teraz tak. Czy jestem jakoś straszliwie oburzony tymi pensjami i po prostu dołączam do tego chóru ludzi, którzy są wściekli i na X-ie piszą rzeczy w stylu patologia, jak można płacić tyle piłkarzom i co tu w ogóle się wydarzyło? No nie, słuchajcie, ja nie jestem jakoś wielce oburzony wysokością tych pensji, a to dlatego już Wam tłumaczę, zanim zaczniecie po mnie cisnąć w komentarzach, to już tłumaczę po prostu, w jaki sposób na to patrzę. Ano taki, pozwólcie, że teraz przejdę do takiego bardzo, ale to bardzo życiowego przykładu. Wyobraźcie sobie, że szukacie nowej pracy albo pierwszej pracy w życiu i macie, wiadomo, przygotowujecie sobie po prostu jakieś widełki finansowe, na które możecie się zgodzić, jeżeli chodzi o pensję, o zarobki. No i pewnie macie też jakieś widełki takie, nazwijmy to kosmiczne.
Takie widełki, które jak pracodawca by zgodził się na nie i powiedział, dobra, jestem ci w stale, w stanie tyle zapłacić, to powiedzielibyście, no cud, miód i orzeszki, mam najlepszą pensję na świecie. Teraz tylko pracować i pobierać na konto taką właśnie sumkę co miesiąc. No i dlatego, słuchajcie, ja nie mam pretensji do tych piłkarzy, że tyle zarabiają, tylko jak już, to miałbym pretensje do tych, którzy siedzieli po drugiej stronie biurka, czyli do działaczy, bo to oni przyklepywali te pensje, to oni się zgadzali. No czy piłkarz jako pracownik miał powiedzieć, nie, słuchaj, ja nie biorę tej pensji tam sto ileś tysięcy, bo... Bo nie, no wiesz co, no to jest za dużo, za dużo zdecydowanie, wiesz, te trzydzieści tysięcy to przekaż tam, daj na wrocławskie zoo albo na coś innego, a ja nie chcę tyle kasy. No przecież znajdźcie mi pracownika, który jak zobaczy wysoką pensję, to powie, nie, wiecie co, ja to rezygnuję z tego, nie chcę tyle zarabiać, właściwie to ja tylko piłkę kopię i mogę tam za dziesięć tysięcy miesięcznie sobie pobiegać po boisku. No właśnie, więc tutaj problem jest w tych osobach, które im to klepnęły, które powiedziały, dobra, możemy ci tyle dać, a ty wiesz, co tam te sto tysięcy, to jesteśmy w stanie ci tyle zapłacić, nie ma najmniejszego problemu. I jak już, to szukałbym tych, nazwijmy to, winowajców tego stanu rzeczy, gdzieś tam wśród działaczy, wśród tych, którzy nawigują klubem z Wrocławia, no bo tutaj ktoś mało oszczędnie bardzo podchodzi do tej sytuacji. Ja przypominam, że Śląsk to jest spadkowicz z Ekstraklasy. Następna sprawa jest taka, że jeżeli było przyklepywane, było zgadzane się na pewne pensje na poziomie Ekstraklasy, no to tutaj należy sobie zadać pytanie, czy powinno się też te pensje powinny przechodzić płynnie z ekstraklasowego poziomu na poziom pierwszoligowy. No bo wiadomo, że ten poziom pierwszoligowy to są zupełnie inne realia finansowe dla klubu. Wiadomo, że te prawa telewizyjne, te miliony złotych yy, są zupełnie inne. No właśnie, a jak ci schodzą piłkarze i sztab szkoleniowy, którzy zarabiali duże pieniądze jak na poziom ekstraklasy i schodzą ci i zarabiają te same duże pieniądze z poziomu ekstraklasy na poziom pierwszoligowy, no to zaczyna się pewnie człowiek trochę pocić i tam księgowa w Śląsku Wrocław to pewnie nieraz podrapała się po głowie i zastanawiała się, o co tutaj chodzi. Ja jestem ciekaw waszego zdania. Czy wy jest, uważacie, że to jest gruba, gruba przeginka i dlaczego piłkarze tyle zarabiają? I znowu schodzimy do tej dyskusji, czy po prostu myślicie w taki sposób jak ja, że to jest po prostu wina działaczy, którzy są niegospodarni, no i wygląda to tak, jak wygląda, czy po prostu macie jeszcze jakieś inne podejście? Czekam na jakąś fajną dyskusję, tylko konstruktywną, bez hejtu, w komentarzach i dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że jak będziecie się rejestrować tak na koniec na zondacrypto, to dziesięć dolarów w kryptowalucie za free, jeżeli użyjecie kodu Lipiński. Prawda, że to proste? A już dzisiaj dziękuję za uwagę. Widzimy się wkrótce na kanale Lipiński Piłka na Luzie. Pamiętajcie. Dzięki i do zobaczyska.